Cześć, witam wszystkich serdecznie w kolejnym filmie na kanale Zły Konferansjer. Tym razem zabieram Was na pokaz, a nie zawody. Pokaz z udziałem Ireneusza Kurasia, z którym to pojechaliśmy do miejscowości Małe Pułkowo, powiat wąbrzeski. Chociaż dla mnie to było tak naprawdę po prostu za Toruniem. Konkretna i dokładna lokalizacja to teren restauracji Kuźnia Smaków. I tutaj szczerze, gorąco polecam to miejsce wszystkim głodomorom, jeżeli gdzieś będziecie tam w pobliżu. Warto się zatrzymać, żeby dobrze się najeść. Dziesiąty zlot motocyklowy u Wikinga. Jak już się pewnie domyśliliście po tym, co widać, a więc było naprawdę wesoło. No kto zna brać motocyklistów, to wie, że tam <laughs> zawsze te imprezy są bardzo ciekawe. Zresztą to fajny taki tak naprawdę piknik i tak jak widzicie miejsce chyba wręcz idealne, żeby właśnie o, rozłożyć namiot, czy też przyjechać kamperem i motocyklem dodatkowo i po prostu sobie po tych okolicach troszeczkę pośmigać. Tym bardziej, że okolice no Torunia i tam wszystko to dookoła jest naprawdę bardzo urokliwe. Jest gdzie jeździć jednym słowem. Przyznam, że kombinowałem, żeby tam pojechać motocyklem, ale nie mogłem sobie odmówić wspólnej podróży z tym panem.
Coś się podobało w zeszłym roku. Kto był? Kto był w zeszłym roku? O, matko! Także walczymy w podobnej konkurencji jak dzisiaj. Tutaj coś zmodyfikowaliśmy, bo jest dodatek atrakcyjnej dziewczyny, co może podnieść. Chociaż oni mają duży testosteron, to widać. I panowie, także bezpiecznie, żebyśmy nie rzucali tego, dobrze? Odkładamy w miarę możliwości.
No i zazwyczaj pokazy wyglądają w ten sposób, że przyjeżdżają siłacze, dźwigają duże ciężary, robią piękne wrażenie na publiczności i jadą w siną dal, wcześniej jeszcze oczywiście rozdając autografy i robiąc sobie wspólne zdjęcia. A tym razem to publiczność dźwigała, a my to wszystko sobie bacznie obserwowaliśmy. Irek oczywiście czujnie sędziował.
Trochę bardziej sportowo się zrobiło.
Po minucie
A jak tam Bruce się czuje?
Bruce po minucie, trzymaj.
Wie, że minutkę.
Jeśli chodzi o realny ciężar dźwigany w tej konkurencji, to przyznajcie sami, że trudno go po prostu ocenić.
Jeżeli nam pozwolicie, to koleżance pomożemy z tym wstać. Złap sobie tak, żeby ci było wygodnie. No to lecimy. Lecimy z głośnym dopingiem, z głośnymi bratkami.
Dasz radę!
Jeszcze, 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 jeszcze.
I teraz, teraz głośno, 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 głośno! Niech się głośniej! Tu jest walka o każdą sekundę. Idealnie się ułożyła. Głośniej, głośniej, dziewczyny, a wy?
A przed chwileczką widzieliście jedyną odważną panią w tej konkurencji. No i jeżeli są strongmeni, no to muszą być walizki. Klasyka oczywiście, spacer farmera, tym razem taka troszkę też inna forma, zwróćcie uwagę.
Potrzebne. Postanowił sobie zrobić mały przystanek na trasie.
Kiedy facet dźwigał, jego kobieta też dźwigała, walizki dużo, dużo lżejsze.
Jest pomoc, bo się za każdym razem zastanawiam, czy
Tak na marginesie wam powiem, troszeczkę zdradzę tajemnicę, że były to te walizeczki, które Tyberiusz z Irkiem często używają do pokazów dla dzieci.
I się prawie zderzyli, prawie była czołówka.
No ale trzeba było się synchronizować na zakręcie, to jak widać też było przed chwileczką, nie wszystkim to wychodziło. No i mierzyliśmy czas tak naprawdę faceta. On z kolei szedł już z walizeczkami dwa razy po sześćdziesiąt kilogramów.
Jęknął nam troszeczkę kolega na starcie, ale
Po każdej konkurencji oczywiście ogłaszaliśmy trzech najlepszych, czy też trzy najlepsze teamy, tak żeby każdego oczywiście też w pewien sposób wynagrodzić.
łącznie sto dwadzieścia kilogramów uniesione w łapkach potrafi troszeczkę odebrać siły.
O to już z kolei zadbała ekipa od Wikinga.
A jeszcze w takim piekielnym słońcu.
Zresztą pozdrawiam, bardzo sympatyczni ludzie.
A i w tak pięknym miejscu.
Mam nadzieję na serio, że się tam jeszcze zobaczymy. A po krótkiej przerwie na zajebiaszczą kaszankę i przepyszną karkówkę wróciliśmy ze stołem do siłowania na rękę.
No to zaczynamy, drogie panie! Publiczność, pomóżcie, pomóżcie! Zwróćcie uwagę, jak pięknie to się tam wszystko ponapinało. No i teraz ta walka.
Chwilkę potrwało, zanim brać motocyklowa się kapła, że pod sceną znowu swój pokaz z udziałem publiczności robią siłacze. No i po chwili już w tym turnieju siłowania na rękę było tyle osób, że musieliśmy z Irkiem wprowadzić pewnego rodzaju ograniczenia.
Całkiem w solidnych rękach. No i zaczynamy!
Na szczęście udało się przeprowadzić to dosłownie metodą turniejową.
Kto będzie silniejszy? Oj, zablokowali się, słuchajcie, na razie
Wydaje mi się, że wyszło na tyle fajnie, że kilka osób tam też rozwiązywało swoje spory właśnie na tym stole.
ktoś odrobił lekcję. No to możemy zaczynać. To będzie pewne, pewne zwycięstwo. Wielkie, wielkie brawka, ale też i gra.
Misja sportu została wypełniona, a ja tym wszystkim, którzy w tym momencie może troszeczkę by się zdziwili, co stół do arm wrestlingu robił na pokazach czy też zmaganiach typu strongman, to przypomnę, że jest to jedna z konkurencji, która kiedyś w zamierzchłej przeszłości była jako osobna konkurencja na Mistrzostwach Świata. No i na koniec stała się rzecz niesłychana.
Widzę, że tak. To zaczynajmy, zaczynajmy. Irku, łap ich za te ręce i niech się zacznie dziać niemożliwe. Chyba pierwszy raz coś takiego w historii, kiedy to kobieta zwyciężczyni wyzywa zwycięzcę na pojedynek. A gdzie są brawa publiczności? A gdzie jest doping po stronie pań? Przecież teraz wszystkie dziewczyny powinny piszczeć.
Głośno, głośno!
Oni też sobie coś musieli wyjaśnić. <laughs> A tymczasem zapraszam Was na krótką rozmowę. Znowu Was zabrałem do samochodu, ale tym razem musiałem o pozwolenie zapytać Irka Kurasia, z którym sobie tutaj dzisiaj podróżujemy. Irku, dzisiaj byliśmy na pokazie, na zlocie motocyklowym i też pewnie niewiele osób wie, że no my często robimy takie tego typu rzeczy, czyli jeździmy na różnego rodzaju pokazy, żeby dać ludziom możliwość też sprawdzenia się w tych naszych konkurencjach, trochę też się pobawienia, ale też takiej integracji fajnej, nie? To mi się wydaje, że trzeba o tym powiedzieć, bo gdzieś tam nas widać na zawodach, gdzieś tam nas widać w internetach, ale że jest możliwość zaproszenia Irka z tego typu pokazem, który już troszeczkę widzieliście w tej relacji, to pewnie nie wiecie.
Dokładnie, dokładnie, Tomku. E, bawimy się z ludźmi, bawimy się z dzieciakami, bawimy się z wszystkimi. E, przy okazji Dni Miasta, e, Dni Jagody, <laughs> Dni Porzeczki. Dzisiaj byliśmy na zlocie motocyklowym, byliśmy właśnie u Wikinga. Także tu się wyłączę, bo mi coś tu dzwoni. E, świetna sprawa. E, konkurencje strongmańskie, małe ciężary, e, rywalizacja na wesoło przede wszystkim. E, i
No, na, na tych zlotach motocyklowych to jest zawsze wesoło. Ci, co byli na jakim chociaż jednym, to wiedzą.
no <laughs> jest zdecydowanie.
Dzisiaj też było wesoło bardzo, prawda? My byliśmy w ogóle w szoku, że ci ludzie są, słuchajcie, to, że są otwarci motocykliści, że fajnie reagują i, i nie trzeba ich za bardzo namawiać, to jest normalne, wiadomo.
Tak.
Ale że są tak silni, Irek, że takie harpagany, co niektórzy, sam powiedz, jak nas dzisiaj miło zaskoczyli.
No, dzisiaj na przykład mieliśmy, kurde, emeryta.
Tak, dokładnie taką miał ksywę.
Emeryt. Miał ksywę emeryt. No facet imponował w ogóle. Faktycznie miał pięćdziesiąt lat, czyli nie był takim emerytem, bo ja mam pięćdziesiąt dwa, czyli... Ale świetny, świetny, pocieszny facet. Bardzo mocny, nawet robił takie rzeczy, kurde, mówię, już na pograniczu kontuzji, pozytywny.
Na, na pograniczu kontuzji.
No i znieczulony bardzo, ale pewnie to jutro odczuję bardziej. Ale świetnie się bawił, my też się bawiliśmy dobrze, także jak mówię, można nas zaprosić też na takie eventy e, przy okazji Dnia Miasta. Program taki jest właśnie około dwóch, półtorej godziny, można się świetnie zabawić. E, i, i jest to, e, myślę, że taki aspekt sportowy takiej imprezy plenerowej jest świetną taką, e, jak to nazwać?
Przerywnikiem też, ale też trzeba przyznać, że to jest też forma integracji, bo zobacz, nawet dzisiaj, nie wiem, czy zauważyłeś, ja to usłyszałem i wychwyciłem.
Przerywnik.
Tam dwie osoby dzisiaj przy stole do siłowania na rękę się pogodziły. Mieli ze sobą jakiś konflikt i wyjaśnili sobie w sposób sportowy.
Tak.
To jest właśnie fajne, że tak naprawdę no, te nasze konkurencje w ogóle dają tę możliwość, że można po pierwsze rozegrać je prawie wszędzie, po drugie prawie na każdym rodzaju, właśnie tak jak mówisz, nawet dniu porzeczki, no bo jak uzbieramy koszt porzeczek, który waży dwieście kilo, to też można się z nim siłować i go dźwigać.
Jasne.
Bardzo jest to wszystko plastyczne, do wymodelowania dosłownie przez organizatorów, także jeżeli macie Możliwość i chęci, żeby pobawić się gdzieś ze strongmanami, z siłaczami, a jeszcze dodatkowo z moim komentarzem. To taka opcja jest. Dzisiaj właśnie wracamy. Jaka to była miejscowość? Bo to było za Toruniem i prawie dwie godziny drogi sobie jechaliśmy.
Kurde, nie pamiętam, wiesz, nie chcę wymyśleć. Małe półki, coś, nie.
Półkowo małe, albo jakoś tak.
Małe półkowo małe, no.
Ale w każdym razie też mała miejscowość i słuchaj, no jak na taką małą miejscowość, ale to chyba jest cecha tych właśnie zlotów. To się zjało tam tak dużo ludzi, ja nie byłem w stanie wszystkiego obejść tym telefonem. Też troszkę nas czas dzisiaj ograniczał, ale no fajna impreza. Fajnie by tam w ogóle, w ogóle się wybrać na dłużej, nie? To jako, jako motocykliści trochę tam rozkminialiśmy, że kurczaki, zazdrościmy im, bo są nawet całymi rodzinami przecież, nie?
Tak, tak.
Często ci ludzie, fajna sprawa takie zloty.
Przyjeżdżają na cały weekend, nie? Po prostu czekają chyba na taką imprezę cały rok, bo spotykają się znajomi z całej Polski, się zjeżdżają.
No właśnie.
E, oprawa bardzo fajna, bo też i muzyczna, e, no i my, i sportowa, i mnóstwo fajnych ludzi, także i świetnych motocykli, bo tam nawet Indiana się wystawia, co e, klasyki takie.
Kurczę, ale nie, nie szło, nie szło tego wszystkiego ogarnąć. No dokładnie, te firmy takie wiodące też się pojawiły, to znaczy tylko o tym, że ta impreza już się liczy gdzieś tam pewnie w Polsce, nie? Jako, jako zlot, bo i Suzuki, Indiana, Jawa była ze swoim całym asortymentem, co musiałem też ograć, bo przecież kiedyś polski żużel Jawą stał.
Myślę, że tak. No.
To wiedzą ci, którzy pochodzą z miejsc, w których żużel jest mocną dyscypliną, tak jak w Gnieźnie. Natomiast jeszcze wracając do tego, o czym mówiłem, konkurencje są naprawdę na tyle fajne, że my zawsze robimy tak, że oceniamy mniej więcej co można, a, a i co można, wiesz, że tak powiem, ludziom wystawić, prawda? Dzisiaj też na przykład sobie ty miałeś fajnie, bo to w auto spakowałeś tyle sprzętu, że można było rozegrać w razie co jeszcze jedną czy dwie konkurencje, ale tak je dobraliśmy, żeby właśnie i oni sobie mogli porywalizować i się też troszeczkę, no właśnie przy tym wszystkim wyluzować.
Dokładnie.
Mi się wydaje, że się im no na tyle podobało, że, że się tam zobaczymy pewnie jeszcze nie raz na tym zlocie.
No bo to jest druga edycja, co jesteśmy tam i jak mówię, no generalnie z Grzesiem Peksą, więc pewnie się podobało z racji tego, że zaprosili nas ponownie, także myślę, że zobaczymy się w przyszłym roku.
Rok temu byliście z Grzesiem, nie? Peksą.
No i jest takich mnóstwo imprez, gdzie chętnie byśmy wzięli udział i uświetnili tam swoją, swoim pokazem, czy, e, czy taką integracją z tymi ludźmi, którzy się tam bawią na miejscu, poprzez sport, e, jakąś aktywność, no w formie zabawy oczywiście, nie. Dzisiaj były fajne nagrody, przyznaj szczerze, bo to były to gorylki czy małpki?
Tak.
<laughs>
Małpki takie ten, ale jeszcze te tam jakieś tam vouchery dodatkowe, my też tam jakieś tam dostaliśmy na koniec pamiątki.
No,
A Irek, jak się twoja firma nazywa?
Ireneusz Kuraś. <laughs> Nie, nie, myślałem o nazwie, myślałem jakoś tam Strong Event, czy tam Big Event, czy coś takiego, ale mówię na razie e, imię, nazwisko.
Ireneusz Kuraś, Event Place.
Myślę, że to trzeba zmienić, bo faktycznie okazało się, że e, zrobiło się coś tam już z tego więcej, jakieś eventy, jakieś zawody dosyć e, duże, więc e, trzeba już tą swoją markę jakby...
A, a możemy już trochę o jakichś planach, czy nie będziemy na razie zapeszać? Niby, niby sukcesy lubią ciszę, to może nie, nie?
Nie, zostaw, zostawmy. No tak, i pieniądze, tak?
Pieniądze też lubią ciszę.
<laughs> Dokładnie.
Zostawmy interesy Irka w jego głowie, niech sobie tam gdzieś je skrywa, bo się wtedy będą lepiej realizowały.
Tak nie będzie. Ale przyszły rok tak chyba rzeczywiście się zapowiada bardzo ciekawy, bo dużo osób ma fajny taki feedback od tych swoich współorganizatorów. Chodzi mi o i miasta, i te urzędy, i gminy. Się słyszy, nie? Że, że to ten strongman tak jakby zaczął, zaczął znowu żyć swoim życiem.
Tak, że...
Aż się obawiam, czy nam wystarczy w przyszłym roku zawodników, bo z tym jest coraz większy problem, żeby ekipę uzbierać. Za waszych czasów ostatnio Rafał Kobylarz o tym fajnie wspomniał, że wystarczyło telefon i na, na zawody w Polsce miałeś trzydziestu chłopa gotowych na hasło.
Tak, tak było, no.
Tak było, a teraz... Oj.
Ale powiem jedną rzecz. dwudziestego siódmego lipca w Radwanicach będą amatorskie Mistrzostwa Polski, które organizuję i już mam osiemnastu zawodników zapisanych. Podejrzewam, że tam przyjedzie kilku mocnych chłopaków. Cieszę się z tego faktu, że, że amatorzy się garną, że chcą przyjechać, chcą porywalizować. I to być może przyszłe gwiazdy, kto wie. Może się...
Słuchaj, na, na takiej imprezie kiedyś u ciebie przecież pojawił się, wyskoczył o, i został i mocno do dzisiaj tutaj, że tak powiem, w tym świecie jest. Kielich przecież, nie? Sam Mateusz Kieliszkowski i no ja pamiętam, bo prowadziłem tą imprezę u ciebie wtedy, to była, ale to była jedna z tych jego pierwszych.
To, to Mistrzostwa Polski, nie? Zrealizowałem.
On gdzieś wcześniej już troszeczkę też przy tobie gdzieś tam wojował na tych imprezach, ale ta była taka, na której rzeczywiście wszyscy zaczęli, pamiętasz Sławka, troszkę zdziwienie?
E, Sławek przyjechał i powiedział do mnie jedną rzecz.
Jego formą,
Mówi, że spokojnie Irek, starzy pokażą jeszcze i, i myślę, że tak to zażartował, bo Sławek jest żartowniś i wszystko to robi pół żartem, ale tak zażartował sobie, że tak powiedzmy, żeby się przekona Mateusz, że to jeszcze nie jego czas i miejsce.
a on już wtedy pokazał, że jednak już jego.
Wygrał wszystkie konkurencje, nie?
Tak.
Wtedy chyba i to zdecydowanie, także no Mateusz to jest no gigantyczny talent i, i jakby
Ale mówimy o tym dlatego, że raz, że on też będzie jako gość specjalny i będzie możliwość w tych Radwanicach sobie z nim porozmawiania, a to też jest takie fajne dla tych młodych zawodników, bo takie rozmowy dużo dają. On może powiedzieć wam o tym, co robił, jak robił i tak dalej, że teraz się znajduje w takim miejscu. Mateusz raczej jest taki otwarty, on niech nie chowa się, nie? On sobie o tym normalnie rozmawia.
tak, no pozytywny jest.
To raz, a dwa, to może w kimś tam zaszczepi, albo kogoś my tam z kolei znajdziemy takiego drugiego kielicha. No fajnie by było jeszcze mieć kilku takich chłopaków, nie?
No. Wiesz co, no dla Kielicha oglądam zawody, wstaję, gdzieś tam zerkam, śledzę. Jak oglądam te zawody, wiesz, tam na, na żywo, to się ekscytuję, no to daje, no Mateusz daje duże emocje jeszcze. Kiedyś wstawało się na Gołotę, teraz ja w cudzysłowie mówię, wstaję się na Mateusza Kieliszkowskiego, nie? I jest, no strasznie mu kibicuję i, i cieszę się, że gdzieś tam mamy kontakt, czasami rozmawiamy i to, że uświetni tą moją imprezę dwudziestego siódmego lipca w Radwanicach, też jestem mu bardzo wdzięczny za to, bo wiem, że też ma mało czasu, jest rozchwytywany i, i to bardzo cieszy i buduje i wszystkich spotka młodych chłopaków, czyli ci, co paru mi powiedziało, że jedzie właśnie po to, żeby móc spotkać Mateusza i, i walczyć w tym miejscu, gdzie będzie patrzył na to mistrz.
Ale to też dlatego, że wiesz co, bo Mateusz, powiedzmy to szczerze sobie, jeżeli chodzi o Polskę, jest bardzo oszczędny ze swoją obecnością na zawodach, prawda?
Dokładnie, dokładnie.
Go bardzo można spotkać sporadycznie gdziekolwiek.
A jeżeli już, to tam, gdzie on zdecydowanie chce, bo ma to bardzo przemyślane, nie?
Dokładnie, no Mateusza niestety nie można, bynajmniej nie startuje w kraju zupełnie. Nie można zobaczyć go w akcji. No to się wiąże, no wiadomo, z, z budowaniem formy na największe eventy. On tam sobie nie pozwala na to, żeby gdzieś się e, ups, przecierać się tutaj, chociaż mógłby świadomie i pewnie wygrywałby te imprezy, ale no ma wyższe jakieś tam priorytety i myśli o tych imprezach światowych, bo ma, myślę, że ma coś jeszcze do udowodnienia.
Powoli, powoli.
To jest młody chłopak, trzydzieści dwa lata, także jeszcze ten szczyt formy myślę, że przed nim, a nadal jest czołówką światową. Oglądam czasami fora te amerykańskie i tam Mateusz ma taki pseudonim Król bez korony.
Tak?
Tak, tak mówią na niego i uwielbiają go tam, Mateusza uwielbiają i, i liczą ciągle, liczą na to, że zdobędzie mistrza.
A wiesz, że nie wiedziałem o tym? Ale to przez Polonię tam nadany, czy przez, przez Amerykanów tam?
Ameryka, nie, przez, tak, Amerykanów, Król bez korony, czyli jemu się jakby wrażenie, on zasłużył już na to dawno, ale niestety kontuzje go nękają.
No to chwilę wcześniej porównałeś do Andrzeja Gołoty, to też był nasz taki, nasz taki, nie? Król bez korony, nie?
No i...
W boksie i też się wstawało dla niego, tak jak mówisz.
No dokładnie, podobna historia. Kto wie, no liczę i trzymam kciuki, zawsze trzymam. Dzisiaj właśnie Mateusz o tej porze walczy w Londynie w, e, na Giant Life, także tam bardzo prestiżowa zawoda, zawoda, zawody, tam jest Hooper, tam jest mistrz świata Nel, obecny dwa tysiące dwudziesty piąty, mnóstwo gwiazd i wśród nich Mateusz właśnie. E,
Wrócimy do domu, to pierwsze co to internety i będziemy sprawdzać.
tak, no już zaraz będę sprawdzał, bo jestem bardzo ciekawy, bo myślę, że, że jest w dosyć dobrej dyspozycji, czuje się dobrze. Fakt faktem formę robi na jesień, mówi, przygotowuje się na jesień, tam ma jakieś ważne imprezy, ale tutaj jest, czuje się dosyć dobrze, a Mateusz jest bardzo krytyczny względem siebie i zawsze mówi, że jest troszeczkę słabo, że liczę więcej, jak mówi, że czuje się dobrze, liczę na to, że, że, że będzie fajny, fajny konkurs i wróci zdrowy przede wszystkim, nie? Bo tutaj są, ciężary są ekstremalne, tam już nie ma, nie ma miękkiej gry, jak to mówią młodzi, i tam są potężne.
No właśnie. Ja pamiętam, jak on troszeczkę był, mam nadzieję, że się Mati na mnie za to nie obrazisz. Jak pamiętam, że on był taki troszeczkę yy, nonszalancki przed jeszcze pierwszymi kontuzjami, jeżeli chodzi o dźwiganie. Pamiętasz, tak troszeczkę, o, co to nie ja. Każdy to miał i to poczuł i rzeczywiście troszeczkę potrzebował tego zimnego prysznica, ale później miałem takie wrażenie i zaczynało mi być żal, że tego prysznica już jest za dużo, że już, że już starczy, prawda?
Za dużo, no.
I no wiadomo, Mati, my ci życzymy naprawdę z całego serducha dobrze. To mam nadzieję, że wiesz, że akurat kto jak kto, ale ta dwójka, co tu siedzi w tym samochodzie, to trzyma za ciebie zawsze, zawsze kciuki.
Najwierniejsi kibice.
No tak, no bo kurczę, słuchaj, no to są takie, to są jednostki wyjątkowe.
<laughs>
No tak jak Mariusz Pudzianowski, prawda?
Dokładnie.
Co by się nie gadało, bo można pewne osoby lubić z uwagi na charakter, na jakieś tam przekonania, nawet na sposób podejścia do ludzi, ale no kurczę, jednak no nam jako sportowcom, czy tam nawet takim troszkę gdzieś tam ze swoimi też aspiracjami może niespełnionymi, takie osoby bardzo imponują i zawsze będą imponować, nie?
Tak. No zdecydowanie, kurde, ja...
Kuźnicy dosłownie w swoim, w swoim fachu i, i takie kurczę, no już totalne Takie totalne już legendy dla nas, moim zdaniem, nie?
No to jak się ogląda, to jak Polak walczy jeszcze, człowiek, jeszcze znam go, jeszcze znamy go, to jeszcze jest, no mam wrażenie, że kurde jest, jak startuje Mateusz, to ja kibicuję mu tak mocno, że mam wrażenie, że tam mu pomagam, <laughs> dwa kilogramy za niego podnoszę więcej.
No właśnie.
Oglądam generalnie zawody i śledzę, ale jeżeli nie ma Mateusza, to dla zasady, żeby zobaczyć, co się dzieje, jakby mieć zdanie.
Mieć pogląd, pogląd, no.
Tak, i pogląd, ale jakby nie ekscytują, a tutaj jest tak, że, że jest, no jest radość, nie?
No to w takim razie, wiesz co, już tak, słowo szybkie podsumowania, bo dojeżdżamy na miejsce. Ja miałem w ogóle zupełnie inny plan na tę całą dzisiejszą relację, mówię, pogadam sobie z Irkiem trochę na początku, potem gdzieś może trochę w trakcie, trochę na końcu, tak fajnie to się wszystko pomontuje. Ale z Irkiem, tak jak ostatnio z Przemkiem Kabankiem, jak wsiedliśmy do auta, to najpierw zaczęliśmy rozmawiać tak bardzo prywatnie, że po pierwsze nie wypadałoby tego wszystkiego nagrywać, sam powiedz Irku, to dwa, trochę się nie widzieliśmy i pewne rzeczy też, byłem po prostu ciekawy, jak tam się u Irka poukładały.
No tak.
I fajnie się dowiedzieć po takim czasie i, i się spotkać i taką miłą sobie podróż. Tym bardziej, że każdy z nas ma teraz bardzo podobny okres w życiu i podobne spojrzenie na świat. I to jest fajne. Mi się wydaje, że... Oj. Ja sobie bym życzył jak najwięcej takich ludzi spotykać na swojej drodze, jak ten tutaj obok koleś. Taki, z takim fajnym podejściem do życia.
Dzięki, dzięki. Dzięki za dobre słowo. No ja również.
Ale Irek tak jest, bo wiesz, o co chodzi, no bo no jakby nam tutaj było, wiesz, jakoś nie w sos, no bo to byśmy tu nie jechali, to jest normalne, prawda? A wiesz, że no, znamy dużo ludzi.
Dobra.
Ja, jakby mi ktoś tak zaproponował, nie do każdego bym powiedział, dobra, wskakuję w ciemno, jadę, wiesz, o co chodzi.
Jasne, dzięki.
Słuchajcie, ja wam bardzo też dziękuję, że jesteście ze mną, że się pomalutku, pomalutku, ale systematycznie zwiększa to grono subskrybentów. Tak naprawdę najfajniejsze jest to, że obserwują mnie osoby i patrzą na te osoby, które są przede wszystkim z tym sportem związane, nasi zawodnicy, nasi organizatorzy i też nasi kibice coraz bardziej. Niebawem kolejne tego typu relacje, a ja teraz już, no co, dzięki wam bardzo za to, że byliście dzisiaj z nami i do kolejnych tego typu
Wszystkiego dobrego i do zobaczenia. Siła.
imprez. Do zobaczenia, cześć.